Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Firma Farecla, firma, którą kojarzycie pewnie z past polerskich, ale jakby tutaj ich cały asortyment został rozbudowany również o produkty z serii G trzy Pro. I tutaj mamy produkt do czyszczenia tapicerki skórzanej w Waszym samochodzie. I nie tylko, podejrzewam, że jeżeli w domu macie jakąś galanterię skórzaną lub inne elementy właśnie wykonane z tego materiału, będzie tutaj bardzo pomocny. A ja zapraszam Was teraz do praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, G trzy Pro Leather Cleaner. Produkt, który ma zapach jak większość leather cleanerów. Jeżeli chodzi o jego moc, uważam, że nie jest to najmocniejszy produkt w segmencie, ponieważ używałem produktów dużo, dużo mocniejszych, ale jeżeli ktoś nigdy nie miał do czynienia z takimi produktami, nigdy też nie wykonywał czyszczenia skóry cleanerami dedykowanymi do tego, to uważam, że będzie to dobry ruch, dlatego że nie wyrządzicie sobie od razu jakichś szkód. Prawdopodobieństwo, że usuniecie top coat, czyli tą warstwę wierzchnią skóry, tą zabezpieczającą, jest dużo, dużo mniejsze i tutaj, jeżeli będziecie chcieli spotęgować ten efekt lub wyczyścić po prostu mocniej, to proces będzie trzeba powtórzyć. Produkt możecie aplikować bezpośrednio z buteleczki, tutaj z atomizera, następnie bierzecie szczotkę, szczotkujecie, wycieracie do sucha i element macie gotowy. Pamiętajcie, żeby przed jakimkolwiek zabezpieczeniem później dać po prostu tej skórze troszeczkę wyschnąć. Ja akurat sobie tutaj wrzuciłem do pianowniczki, bo z pianownicy jakby lepiej mi się pracuje z leather cleanerami. I tutaj piana nie jest mocno obfita, mam wrażenie, że jest ona taka bardzo, bardzo delikatna, chcąca się szybko rozpływać, ale pozwala nam na dłuższą pracę, dłuższą niż w przypadku aplikacji tutaj z atomizera. No i też troszeczkę chyba oszczędniej wtedy wychodzi, ponieważ ten produkt jest mocno napowietrzony. Jeżeli chodzi o wyczyszczenie tej skóry w Lexusie, no naprawdę to ona już tutaj woła pomstę do nieba, to są skóry zajechane jak sandały pielgrzyma, ale było widać, że jest różnica. Nie były też może mocno zabrudzone, bo w wakacje wykonywałem delikatne czyszczenie, więc nie były one mocno zabrudzone, ale ta linia, to odcięcie było zauważalne, że produkt skórę wyczyścił, usunął to wyświecenie takie, które jest, czyli to natłuszczenie skóry, co też nie jest do końca dobre. Skóra zrobiła się delikatnie matowa, bardziej elastyczna i wygląda po prostu dużo, dużo lepiej. Ma taką fakturę, jakby była nowa. Ja tutaj jestem zwolennikiem takiego wykończenia, ponieważ skóry nie muszą się świecić w samochodzie. Jeżeli kremujecie je, natłuszczacie jakimiś tam specyfikami, które mają powodować błyszczenie, to nie jest to taki efekt, jaki był po wyjściu auta z fabryki, także o tym pamiętajcie i ode mnie dzisiaj to tyle. Wam dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się już niebawem w kolejnych recenzjach. Na razie.